Cześć piesełki i człowieki! Witam ja, czyli Patrycja ze szkoły Projekt Pies w naszej nowej serii pod tytułem Rasy Psów. Ostatnio opowiadałam o labradorach, no jakże mogłoby być inaczej. I pod tym filmem bardzo było dużo komentarzy dotyczącej rasy, o której opowiem dzisiaj, a mianowicie Jack Russell Terrier, co po niektórym znany jako ten pies z filmu Maska. Więc zapraszam. Jack Russell Terrier wywodzi się z Wielkiej Brytanii i powstał podczas krzyżowania różnych terrierów małych ras po to, żeby stworzyć pieska do polowania na lisy. I tak na dobrą sprawę z tych krzyżówek trochę ukształtowały się, no nie chcę powiedzieć dwie rasy, ale jakby dwie odmiany tego psa. Jack Russell Terrier i Parson Russell Terrier. Różnią się w zasadzie długością łapek. Natomiast ja dzisiaj skupię się głównie na Jack Russell Terrierze. Trochę już wspomniałam o tym, że Jack jest niższym pieskiem, czyli on ma takie krótkie łapki, ale to wcale nie oznacza, że nie jest psem zwinnym. Jest bardzo zwinny, bardzo szybki, bardzo skoczny. Są to małe psy, głównie koloru białego, z pewnymi łatami w okolicy główki zazwyczaj, natomiast zdarzają się faktycznie takie barwy brązowe, czarne, szare, gdzieś tam też na tułowiu, natomiast głównie przeważa sierść jasna. Ma to być pies zwinny i szybki, a sierść jego jest w zasadzie w trzech odmianach, bo ona może być albo gładka, albo szorstkowłosa, albo taką sierścią łamaną. I po co to wszystko? To wszystko miało służyć temu, żeby stworzyć psa niezawodnego właśnie w polowaniach na lisy, czyli takiego, który będzie pieskiem odważnym, nieposkromionym, z takim, wiecie, małe ciałko, ale wielki temperament, który będzie potrafił wleść za lisem do nory, a jednocześnie będzie jakby myśliwemu mógł towarzyszyć wtedy, kiedy myśliwy jest konno, więc to musi być pies szybki. I to wszystko złożyło się na psa, który jest naprawdę bardzo zawzięty, uparty, inteligentny, chętny do pracy z człowiekiem, no ale jednak z bardzo silnym temperamentem i pogonią, instynktem pogoni. Jacki lubią kopać, lubią zaglądać w nory, lubią pędzić za tym, co się rusza. Mają ten instynkt łowiecki, bym powiedziała, bardzo, bardzo silny. Zwłaszcza że w późniejszych czasach to były psy stosowane do tępienia szkodników, a mam tutaj na myśli szczury. I to było, wiecie, taka czasami sfora kilku psiaków, które gdzieś tam wypuszczane na dziedziniec miały za zadanie dorwać szczura i po prostu, że tak powiem, pozbawić go życia. Więc są to pieski takie, bym powiedziała, z dość wątpliwą miłością do mniejszych braci zwierząt i jednak z takim zamiłowaniem do tego, że jeżeli coś ucieka, to trzeba natychmiast za tym pędzić. I teraz jak weźmiemy to wszystko razem, czyli że mamy do czynienia z niewielkim pieskiem, one ważą około 5-6 kg, osiągają, tak bym powiedziała, 25-30 cm wysokości. Mamy do czynienia z pieskiem, który był stworzony jako pies myśliwski. Mamy do czynienia z prawdziwym terrierem w pełnym tego słowa znaczeniu. To nie możemy zapominać, że podczas wychowania i szkolenia takiego pieska ten jego niepozorny, uroczy wygląd nie może nas zgubić, ponieważ Jack Russell Terrier to jest naprawdę pies dość trudny w wychowaniu, bo jak mówimy o psie, który jest jednak uparty, to są pieski, które tak trochę lubią chodzić swoimi ścieżkami. Psy inteligentne, które uczą się błyskawicznie, a jednocześnie szybko nudzą, no to jeżeli my w odpowiedni sposób nie zaplanujemy wychowania, sesji treningowej, aktywności dla takiego psiaka oraz możliwości, żeby on sobie po tych aktywnościach mógł odpocząć, no to Jack bardzo szybko, bardzo sprytnie i nawet nie będziecie wiedzieć kiedy, tak Was wychowa, że będziecie chodzić jak w zegarku. Naprawdę są to psiaki takie sprytne, jeszcze tym swoją aparycją uroczą i takim podejściem człowieka, że no przecież to jest takie maleństwo, że przecież jemu może być smutno, że przecież może mu być przykro, a jeszcze to są takie łakomczuszki, no to może to mu dam, to może tamto mu dam. Bardzo często stają się psiakami bardzo rozpieszczonymi, a jak w taki temperament olbrzymi włożymy opcję pieska rozpieszczonego, no to faktycznie może powodować bardzo dużo problemów swoim zachowaniem.
No bo nie będzie panował nad swoimi emocjami, będzie pieskiem bardzo, bardzo szczekliwym, będzie pieskiem, który będzie nam na przykład uciekał z ogrodu, bo wyniucha jakieś zwierzę, zwłaszcza że Jacki lubią przekopywać ogródki, lubią kopać nory i dziury, co za tym idzie, mogą się przekopać pod ogrodzeniem i gdzieś tam wcisnąć. I to wszystko składa się na faktycznie psiaka, który może nam sprawiać problemy. Dlatego ten pies zdecydowanie dedykowany jest dla takich osób, które będą miały dla niego czas, które potrafią zrozumieć to, że aktywności fizycznej ten pies potrzebuje bardzo dużo. One są bardzo skoczne, bardzo zwinne, można z nimi wiele sportów psich uprawiać, ale tak czy inaczej będą potrzebować długich spacerów. Natomiast sama aktywność fizyczna nie załatwia sprawy, ponieważ przy nich trzeba pamiętać o tym, że one potrzebują również stymulacji umysłowej i stymulacji węchowej. Zmęczyć Jack Russell Terriera jest naprawdę bardzo, bardzo trudno i tak na dobrą sprawę, jeśli byśmy chcieli z nim na przykład tylko biegać, to to wszystko spowoduje, że ten pies będzie miał coraz więcej kondycji, coraz lepszą kondycję, coraz więcej energii na tych spacerach i będzie tego biegania potrzebował jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i się nam z tego robi takie błędne koło. Natomiast jeżeli zabierzemy psa na spacer, podczas którego stawimy go przed jakimś dylematem, poprosimy o wykonanie jakichś komend, zaaranżujemy trochę zabawę w polowanie, w tropienie i do tego dodamy aktywność fizyczną, no to wtedy otrzymujemy pieska, który po powrocie do domu bardzo chętnie będzie się z Wami wylegiwał na kanapie, który będzie lubiał być przy człowieku blisko, który będzie lubiał towarzyszyć człowiekowi w takich aktywnościach jak choćby nawet praca z domu, tak? My tutaj pracujemy na komputerze, a piesek po prostu leży obok nas, chociaż nie są to psy, które wymagają takiej ciągłej uwagi. To są takie pieski, które potrafią zostać same w domu, jeśli je tego odpowiednio nauczymy i nie mają z tym większego problemu, aczkolwiek mogą alarmować i mogą być takie bardzo czujne w sytuacji, w której coś usłyszą albo zobaczą, a są w domu, są w ogrodzie i chcą przecież swojemu człowiekowi dać znać, że tam coś się dzieje, że tam jakiś pies zaszczekał, albo jakiś kotek się pojawił, albo po prostu coś się wydarzyło, co Jack uzna, że jest godne naszej uwagi. Jeśli chodzi o zdrowie Jacków, to są to raczej rasy nie posiadające zbyt wielu problemów zdrowotnych, aczkolwiek mogą zdarzać się zwichnięcia rzepki i przy pieskach całych białych pojawiają się problemy z głuchotą, więc warto na to zwrócić uwagę. Natomiast jeśli chodzi o samą pielęgnację, no to w zależności od tego, którą szatę Wasz psiak posiada. Będzie to albo bardzo łatwe, albo względnie łatwe, bo jeżeli mówimy o psiakach, które mają gładką sierść, no to w zasadzie wystarczy je czesać raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, oczywiście w okresie linienia troszeczkę częściej. Natomiast jeśli mamy do czynienia z psem szorstkowłosym, no to musicie już regularnie umawiać psiaka na wizyty do groomera, na trymowanie. Natomiast i w jednym, i w drugim przypadku należy zwrócić uwagę na wagę psa, ponieważ to raczej są łakomczuszki. Jeśli ich tak za bardzo nie rozpieścimy, to są to łakomczuszki, w związku z tym, że te psy skaczą bardzo, bardzo wysoko i są skoczne, to naprawdę potrafią gdzieś ze stołu, z blatu ukraść nam jedzenie, więc trzeba je bardzo mocno pilnować. Po pierwsze właśnie, żeby tych kradzieży jedzenia się nie uczyły, a po drugie, żeby nie przytyły w związku z tym, że będą gdzieś tam wymuszać na nas swoimi wygłodniałymi, ktoś by powiedział, oczkami, no że przecież ty masz, człowiek, taką pyszną kanapeczkę z tą szyneczką, no podziel się, no podziel się. I ostatnia kwestia dotycząca zdrowia psiaków to to, w jaki sposób one tolerują temperatury. I zazwyczaj i w przypadku upałów, i w przypadku zimna całkiem nieźle sobie radzą, chyba że już naprawdę temperatury są takie bardzo ujemne. Pamiętajcie, że to jest mały psiak z krótką sierścią i jednak ma blisko do ziemi, więc może się okazać, że on gdzieś tam przy niższych temperaturach będzie marznął. Poza tym bardzo często są to psiaki, które jakby nie lubią leżeć i nie lubią siadać na zimnych i mokrych podłożach. Więc jeżeli na przykład próbujecie sobie z pieskiem pracować nad komendami typu siad, leżeć i się nagle okazuje, że one nie chcą się gdzieś tam na trawie położyć, no to zastanówcie się, czy ta trawa czasami nie jest dla nich za zimna, za mokra, bo może na początku tak to być, że Jack to tak niekoniecznie w takich warunkach będzie chciał w całej krasie, leżąc jak sfinks, się Wam pokazać. Przejdę teraz do najczęstszych dwóch mitów powtarzanych na temat tej rasy. Pierwszy mit, no pewnie poniekąd gdzieś tam zasłynął z tego, że jak wspomniałam na samym początku, Jack kojarzy nam się z psiakiem Milo z Maski, gdzie to był taki sprytny, mądry pies, który po prostu milion rzeczy potrafił sam ogarnąć. I przez to takie mity wokół niego narosły, że przecież on jest taki inteligentny, on tyle tych sztuczek zna, on po prostu taki jest inteligentny, że potrafi po prostu wszystko prawie sam ogarnąć. No nie jest tak do końca. Znaczy oczywiście ta rasa jest inteligentna, jest bystra i szybko się uczy, ale właśnie musi się tego nauczyć. To nie jest tak, że bierzemy szczeniaka i on jakby dostaje zestaw pewnych komend, sztuczek i umiejętności. Nad tym trzeba popracować.
A drugi mit pewnie wiąże się poniekąd z jego wyglądem, no to znaczy, że to jest taki mały i uroczy piesek i czasami nam się wydaje, że jak mały piesek, to na pewno pies kanapowy, to taki piesek rodzinny, w ogóle do malutkich dzieci to super. Nie jest tak. Tak jak wspomniałam wcześniej, Jack to jest terrier przez duże T. On ma więcej temperamentu niż niejeden duży psiur. To są psiaki bardzo wymagające naszej uwagi, aktywności fizycznej i tego, że on coś musi robić. Człowieku, ty mi daj jakieś zadanie, ty mi pozwól się wykazać moim sprytem, pozwól wykazać się tą inteligencją, a wtedy dopiero mogę spędzić obok ciebie czas na kanapie. Natomiast tak po prostu, żeby to był piesek kanapowy, to w takie rzeczy nie wierzcie i naprawdę uwaga na malutkie dzieci, ponieważ Jacki są bardzo szybkie, w dodatku lubią gdzieś tam sobie podgryzać i faktycznie malutkie dzieci, które jeszcze nie do końca potrafią sobie postępować z psem, no mogą gdzieś tam zostać przez nie niechcący pokąsane, bo na przykład piesek nie zrozumie, że dziecko go chce tylko pogłaskać, a on już, wiecie, milion myśli na minutę i ciężko to wszystko potem sobie ogarnąć. Także jeżeli podejdziecie do tematu odpowiedzialnie i będziecie wiedzieć, że to jest pies aktywny, no to myślę, że wszystko świetnie się ułoży. Zresztą opowiedzą o tym nasi kursanci. A mam na myśli opiekunów naszych dwóch suń Jack Russell Terrierów, które brały udział w naszych zajęciach. A mówię o Burzy, która ma w tym momencie 14 miesięcy, oraz o jej młodszej koleżance Zosi. Zosia aktualnie ma 5 miesięcy, więc oddam głos im, niech oni się wypowiedzą, jak to jest żyć z Jack Russell Terrierem.
Fajnie. Jest fajne uczucie mieć takiego pieska.
To jest bardzo trudne pytanie wbrew pozorom, bo życie z Jackiem Russellem jest pełne emocji. Od radości, poprzez śmiech i zaskoczenie, że tak ten pies działa. Także gdybym miał to podsumować w trzech słowach, to to jest tytuł filmu Sekretne życie zwierzaków domowych. Z uśmiechem i z radością.
Wesoło na pewno. Dużo radości, dużo zmęczenia, spacerów, ale jestem też zaskoczona tym, że okazuje się, że wcale nie jest czasami taka zwariowana, jak to wszyscy opowiadają i mówią, bo potrafi i lubi leniuchować na kanapie, więc to było takie zaskoczenie w tej rasie akurat.
Zmęczenia też.
Że jednak odpoczywa czasami.
Że jednak odpoczywa i nie trzeba cały czas poświęcać czasu na bieganie, zabawy, wariacje, ale potrafi też się położyć i z nami w cudzysłowie kanapować, więc to było takie zaskoczenie.
No nie spodziewaliśmy się tego, że mąż opowiadał, że teraz będziemy biegać z psem, bo też mąż uprawia sport i że cały czas będzie właśnie bardzo absorbująca. A tu się okazuje, że Zosia jak widzi, że jesteśmy zajęci, bierze piłkę i sama się nią bawi, więc no, myślę, że to jest zaskoczenie i taki na plus trochę.
No, wyjątkowy jest sam Jack, sam w sobie, w sensie takim, że to jest rasa, która daje pełno takich pozytywnych zaskoczeń, jak bardzo mądre mogą to być psy, jak bardzo dobrze pamiętają. Charakterystyczne jest także to, że Jacki są psami, że choć potrafią, to muszą chcieć. Czyli jak nie chcą, to nie zrobią. I można się skichać, poprosić i nic z tego nie będzie. Zaskakujące jest także to, jak na spacerze w lesie potrafią zobaczyć sarnę, dzika, którego my nie widzimy i go ścignąć. To jest coś niesamowitego, bo ten instynkt zwierzęcy tutaj jest bardzo dominujący. Zaskakujące jest także to, jak wiele uczucia mają wobec domowników, jak dużą cierpliwość mają wobec dzieci, jak ogromną miłością pałają do tych, którzy są im bliscy. No i też, jeżeli ktoś szuka psa, który daje inspirację do wychodzenia w listopadową noc w śniegu z deszczem, tak, dla nich to jest właśnie ten moment, kiedy one tego bardzo, bardzo chcą, więc to jest motywacja na pewno też dla tych, którzy chcą się poruszać. Zaskakujące jest także to, jak Jacki Russelle potrafią się przystosować, przynajmniej nasz Jack Russell do tego, jakim trybem my żyjemy i to jest no, świetne po prostu. Najbardziej nas zawsze zaskakuje, jak jesteśmy na spacerze pod przedszkolem, czy gdziekolwiek, jak charakterystyczne to są psy, jak wiele ludzi je pozytywnie rozpoznaje i jakim takim naturalnym uczuciem <laughs> do nich pała, że takim, no, jakby nie patrzeć, pełnej miłości i też radości, że są śmieszne. Jest też tak, że one mają spore możliwości wokalne, przynajmniej burza. Czyli to jest moment, kiedy oczywiście szczeka jak każdy pies, ale też jest taki warkot, gulgot, to jest takie pomrukiwanie. To jest pełna paleta możliwości, no jak na gwiazdę filmową przystało. Jest, to ja gdzieś widziałem tego psa, jakim to był filmie, jak on się nazywał, no więc odpowiadam. To była Maska, pies się nazywał Milo i tak, to był Jack Russell.
Rozpoznają ją po filmie Maska. <laughs> Więc od razu pytają, czy to jest film pies z Maski, ale nie jest taka, żeby zwracała na siebie uwagę. Ona zwraca uwagę na ptaki. <laughs> Tak. Na wszystko, co się rusza, na wszystko, co szeleści, odlatuje, to ona wtedy jest gotowa, przyjmuje pozycję i biegnie.
A sekretne życie zwierzaków domowych?
To jest drugi nasz ulubiony film. Bardzo go zresztą polecamy wszystkim przed kupieniem Jacka Russella. Sekretne życie zwierzaków domowych bowiem bardzo dużo zdradza o tym, jaki jest Jack Russell. Zdradza o tym, jakie są sprytne, jakie są mądre i jak bardzo potrafią się kolegować z innymi. Na pewno warto wziąć pod uwagę temperament tego psa. Bardzo proszę.
I jak chcesz wziąć Jacka Russella, to musisz być ruchliwym człowiekiem, bo psy rasy Jack Russell lubią długie spacery po lasach, po łąkach.
A gdybyśmy im nie zrobili takiego długiego spaceru, to co się dzieje wtedy?
To by chyba się rozszalały w domu, bo niszczyły meble.
Gdybym ja miał odpowiedzieć na to pytanie, co wziąć należy pod uwagę, to na pewno bym wziął pod uwagę właśnie cechy charakteru. To po pierwsze, czyli właśnie ruchliwość, potrzebę wybiegania, potrzebę przede wszystkim także pracy z głową. Bo Jacka Russella trudno zajechać fizycznie, natomiast bardzo trzeba mu dostarczyć rozrywki intelektualnej. Szukanie czegokolwiek, to jest dobry pomysł na to. Na pewno trzeba wziąć pod uwagę, czy jesteśmy my gotowi, jako przyszli właściciele, do tego, żeby z Jackiem Russellem chodzić w listopadową noc, w marcowe przesilenie wiosenne. Czy jesteśmy gotowi na to, żeby w lato cisnąć kilka kilometrów, chociaż nam się bardzo nie chce. I na pewno, co przynajmniej w przypadku burzy bardzo dobrze zaowocowało, istotne jest także to, żeby w tym pierwszym okresie życia, powiedzmy do roku, poświęcić maksymalnie dużo czasu na rozwój tego psa. Bo to bardzo pomoże uniknąć tych wszystkich takich negatywnych skojarzeń, jakie są z Jackami Russellami, że skaczą po ścianach, że obgryzają meble, że wygryzają dziury w kanapach, że pilot musi leżeć wysoko. W naszym przypadku burza nie spełniła żadnego z tych paskudnych kryteriów, ale to właśnie wynika z tego, że myśmy naprawdę dużo jej poświęcali czasu na to, żeby rozwinęła swoją głowę i żeby mogła swoje potrzeby typu wybieganie, wyszukanie czegoś spełnić.
Na pewno powinny wiedzieć, że nie wszystko, co jest napisane w internecie, jest prawdą. I że myślę, że te psy kochają ludzi tak jak wszystkie inne i są im oddane i że na pewno pod względem wychowania i charakteru tego psa, jeżeli dobrze zostanie poprowadzony, to będzie uciechą i szczęściem dla całej rodziny. Wystarczy tylko odpowiednio ją poprowadzić i nie czytać tych wszystkich bzdur, które tam są napisane, bo też na początku byliśmy przerażeni, a okazuje się zupełnie coś innego, więc jest najukochańszą i wcale nie wymaga tak wielu rzeczy, które tam były napisane i bardzo ją kocham.
Jak zobaczy psa chociaż z 18 metrów, to już zaczyna go szczekać i żwarczeć. Już próbuje go dogonić, potem przychodzi, jak jest bliżej, to ucieka, a potem znowu i nie wie, co zrobić.
No, bardzo zmieniła się w jednym aspekcie i to warto wziąć pod uwagę przed wzięciem Jacka Russella, że to jest pies, który siedział cicho przez długi czas, a teraz już nie. Teraz jeżeli zauważy przez okno, że idzie inny pies, to ona o tym powiadomi. Także na to trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli szukamy psa do tykającego zegara z kukułką, to to nie jest dobry wybór.
Wady? Bartek ma Zosia wady? Ja myślę, że nie, bo ona jest naszą córunią i ona jest najukochańszym, najwyczekańszym pieseczkiem, bo już czekaliśmy na nią bardzo długo i w końcu przekonaliśmy męża i jest z nami, więc żadnych wad nie widzimy.
No jakieś... Nie wiem, jakie ma.
Na pewno jakiś by można wyszukać, mówiąc szczerze, aczkolwiek myśmy jeszcze ich nie znaleźli.
No nie. Nie. Nie zastanawiam się nad drugim psem z jej rasy. Rodzice nie chcą, żebym kupiła drugiego.
Tak jest.
Czyli trochę się zastanawialiśmy.
Jeden Jack Russell w domu jest wystarczający.
Myślę, że nie. <laughs> Że jest tak absorbująca, że myślę, że wystarczy Zosia. Będzie jej na pewno dobrze i ona ma w rodzinie dużo piesków, więc ma się z kim spotykać i bawić.
Macie teraz relację z pierwszej ręki, jak to wygląda naprawdę z Jackiem. Natomiast ja podsumowując, wspomnę tylko jeszcze o dwóch rzeczach. Jeżeli jesteście osobą aktywną, która lubi spędzać dużo czasu na świeżym powietrzu, która jest w domu, ma na to czas, energię, zapał i chęć, żeby coś z psem robić, być może jakiś sport, być może po prostu aktywność fizyczną i jeszcze lubicie psy mniejszych gabarytów, no to myślę, że Jack będzie idealnym kompanem dla Was, pod warunkiem, że jesteście w tym wszystkim wytrwali i konsekwentni. No i pamiętajcie o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Niezależnie od tego, jakiej rasy psa wybierzecie i cokolwiek jak tutaj opowiem o wzorcu rasy, to może się okazać, że Wasz psiak taki nie do końca w ten wzorzec rasy się wpisze i na przykład będzie pieskiem bardziej spokojnym, albo z mniejszym instynktem pogoni, albo w ogóle nie będzie miał potrzeby szczekania. To wszystko może się wydarzyć, aczkolwiek w większości przypadków Jack będzie tak wyglądał, tak się prezentował i tak się zachowywał, jak dzisiaj mieliśmy okazję Wam opowiedzieć. Ode mnie tyle i jeżeli macie pomysł na kolejną rasę, no to dajcie nam znać w komentarzach. Smell you later. To jeszcze na koniec zapytam, bo krąży wśród właścicieli Jacków taki żarcik, że Jack, który się nie rusza, to jest Jack na zdjęciu. Czy to prawda?
To nie jest prawda, bo nikt nie widział wyraźnego zdjęcia Jacka Russella.
Bardzo dziękuję. A krąży taki żart wśród właścicieli Jacków i chciałam, żeby się Państwo do tego odnieśli, czy to prawda, czy nie. Że Jack, który się nie rusza, to Jack na zdjęciu.
W pewnym sensie tak.
A ty co chciałeś powiedzieć?
I tam Jack Russell próbuje być, boi się indyka, którego prześladuje za każdym jego krokiem. I potem poznaje nowego psa innej rasy i się dziwnie zachowuje. I próbuje być dzielny, choć wcale nie jest.
Żebyś nie spadła, myszko, żebyś nie spadła. Dobra, to ty sobie pobiegasz generalnie.